Wielkanoc to najważniejsze święto w kalendarzu chrześcijańskim. Czci się śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Jest to również święto wiosny, odrodzenia wszystkiego, co żyje po długiej i mrocznej zimie. Powszechna w Polsce tradycja malowania jajek na święta wielkanocne wywodzi się ze spotkanego już w czasach przedchrześcijańskich kultu jajka jako symbolu odradzania się, zdrowia, witalności, dostatku i pomyślności. Zwyczaj ten znany był już starożytnym ludom Egiptu, Persji, Rzymu i dalekich Chin. W Polsce malowanie jajek ma ponad tysiącletnią tradycję. Jajko jest w Polsce tradycyjną potrawą wielkanocną. Powszechnym zwyczajem jest dzielenie się święconym jajkiem i składanie życzeń podczas wielkanocnego śniadania. Siedząc przy wspólnym stole, delektujemy się miłą, rodzinną atmosferą i pysznymi, tradycyjnymi potrawami.